Uliczny styl Elbląska. Popek. dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pozdrawiam dla was. Pozdrowienia dla was. Dla tych sztywniutkich mordek. Pozdrawiam teraz dla was. Pozdrowienia dla was wysyłam. Całe życie. Teraz nawijam. Popek z Elbląskiej. Całe życie życia. Życie jest potęgą, życie jest kolorowe. Teraz Popek, teraz nawija wam nową drogę. Teraz Popek, który jest tutaj wami. Teraz nawija. Szybciutko elo bracia. Popek z Elbląskiej nawija. Nie jeden gram tutaj przypalony. Nie, nie jedna. Nie jedna rozjebana była świnia. Jedna była kurwa dojebana. Nie jedna była rozjebana. Przekopana. Na tym podwórku nie ma tutaj grama. Już ponad dwa kilo, kilo, kilogramy. Kruszy się ten towar, kilo, kilogramy. Bo nie ma co zaczynać tego od nowa. Wariacki styl zaczyna się od nowa. Popek Elbląska nawija dla was temat. Popek z Elbląskiej nawija ten temat. Popek teraz, Popek z wami. Popek Elbląska nawija te gramy. Pozdrawiam teraz was. Cała muzyka dla was tak.
Kurwa, ty, in vitro trzeba to zabrało, ty.
Popek z Elbląskiej nawija was. Kiedyś tutaj było grane. Pozdrowienia było takie dane. Powodzenia chłopaki. Trzymajcie się, spotkamy się za klatki. Za klatki, które było było. Bo było bardzo miło. Teraz za klatki. Pozdrowienia dla małolatki.
I zagrafki.
Bardzo, bardzo fajna świnia.
I seniutka.
Wypinała się, tylko była jej potrzebna kokaina. Bez kokainy nie umiała żyć, zaczynała, jak to stary styl, Popek z Elbląskiej, kiedyś jej pomagał. Takie były, takie dla mnie brawa. Takie życie, na patencie, Popek z Elbląskiej, całe życie klęcie. Teraz kręć ten beat i weź go wsłuchaj w beat i weź go słuchaj w ucho. Bo tak powiedziano, nie będzie z mamą i to długo, bo ona miała z lat piętnaście.
No która to jest zjada?
Życie takie, nastolatki, takie życie.
Nie.
Życie było ciężkie, a teraz bicie, bicie serca.
O kurwa, ty. Nie ty.
Matka nasłuchała się nie, niejednego serca. Matka na kolanach płakała, a ona co? Tak umrzeć musiała.
Zjebała. No.
Nabija ten beat, bo te narkotyki zabiją was dziś,
Sześćdziesiątki.
a te kurwy sześćdziesiąt jeba dziś.
Jebać te kurwy, pały rozjebundy. Całe życie styl, Elbląska nabija dziś. Na ten kurwa beat, na ten kurwa styl, na tą kurwa nutę dziś. Popek, Elbląska nawija wam nie jeden wariacki styl. Chodźcie, nabijemy sobie grama, zapierdolimy sobie tego sztana. Tego, tego trzeba nam dzisiaj skosztować tego, Amery, Mery piękna. O, życie na piątęcie, ale kurwa jest kurwa pięknie, ale posłuchajcie mojej nuty, bo dzisiaj były, były rozjebundy, bo sześćdziesiąta się kurwa sprzedała, takie życie było dla nas wspaniałe, te kurwy jebać, sześćdziesiąty kurwy, rozjebane, jebane walcem.
Szybko, stara dzwoni.
E.